Dzień dobry z Berlina, jesiennego i pochmurnego. Dzisiaj sporo tematów. Zacznę od kontroli granicznych z Niemcami, bo wiele osób ma ich już dosyć. Nie dziwię się, przecież przyzwyczailiśmy się do tego, że granicy właściwie nie ma, a tymczasem kontrole są i dają się wielu we znaki. To na jedynkę, a potem jeszcze zajmę się sprawą polityki migracyjnej i zmianom, jakie szykują się tutaj. Zobaczę, jak ma się też bezpieczeństwo lotnisk w Niemczech i punktualność pociągów. A na koniec kilka słów o tym, co przed nami, bo wkrótce ruszą kiermasze świąteczne w Niemczech, te tradycyjne i te mniej tradycyjne. To wszystko w dzisiejszym kierunkowym Plus czterdzieści dziewięć. Ja nazywam się Tomasz Lejman i jestem korespondentem Polsatu i Interii w Niemczech. O tym, że wprowadzone w połowie października stacjonarne kontrole graniczne między Polską a Niemcami są uciążliwe dla wielu, przekonują się ci, którzy codziennie muszą przekraczać granice do pracy lub do domu. Również kierowcy zostali wystawieni na próbę, bo często stoją w kilku, a nawet kilkunastokilometrowych korkach. No fajnie nie jest. Jedynie samorządy po obu stronach Odry i Nysy biorą sprawy w swoje ręce i chcą zrobić wszystko, aby ta odprawa na granicy odbywała się jak najszybciej. A niemiecka minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser, ogłaszając wprowadzenie kontroli stacjonarnych, obiecała, że zrobi wszystko, aby były one jak najmniej odczuwalne dla tych, którzy przekraczają tą granicę codziennie. No tyle, że do dziś rzeczywistość wygląda inaczej. Kierowcy stoją w korkach, a wjazd do Niemiec, szczególnie na środkowym i południowym odcinku granicy z Niemcami, czyli tak mniej więcej od Słubic do Zgorzelca, jest często utrudniony i niestety wkrótce Niemcy ponownie przedłużą kontrolę, co oznaczać będzie wiele problemów, szczególnie w tym okresie przedświątecznym. Na razie to sytuację łagodzą jednak samorządy, próbując negocjować z policją federalną nową koncepcję kontroli granicznych. Na przykład burmistrzowie Frankfurtu nad Odrą i Słubic rozmawiali ze służbami na temat tego, jak ograniczyć skutki kontroli granicznych dla ruchu na moście między oboma miastami oraz na autostradzie w Świecku. Podczas takiego czwartkowego spotkania ustalono, że kontrole te wzrokowe oraz kontrole dokładniejsze poszczególnych pojazdów na moście miejskim między Frankfurtem a Słubicami mają się teraz odbywać nie bezpośrednio u wylotu mostu, lecz na pasie środkowym. To rozwiązanie już jakoś tam działa i powoli częściowo utrzymuje ruch płynny mimo kontroli na moście. Zmiany mają również dotyczyć i dotyczą już pieszych, którzy na moście będą poruszać się dwoma chodnikami, każdy w jednym kierunku, tak aby policjanci mieli mniej problemów z kontrolami. Tymczasem samo Ministerstwo Spraw Wewnętrznych no nie ma jakichś takich planów zmiany koncepcji kontroli granicznych, tak aby zmniejszyć ten problem na wszystkich przejściach granicznych. Rzecznik tego resortu na moje pytanie o ewentualnych korektach odpowiedział tak, żeby nic nie powiedzieć. No ja przyznam, że to jest akurat moje ulubione ministerstwo, jeżeli chodzi o dział prasowy.
Die Grenzpolizeilichen Maßnahmen getroffen wurden, die ja äh, diverse Instrumente beinhalten, also äh, sowohl Schleierfahndungen, die intensiviert wurde in der Vergangenheit, als auch äh, stationäre Grenzkontrollen, die auch äh, flexibel eingesetzt werden können, mit dem Ziel, das Geschäft der Schleuser äh,
Działania policji na granicy zawierają bardzo złożone instrumenty, tak więc mówimy o kontrolach mobilnych, które prowadzone są w ostatnich tygodniach bardzo intensywnie, a także mówimy o kontrolach stacjonarnych, które można szybko i elastycznie wprowadzić, tak by działalność grup przestępczych, mówimy tutaj o przemytnikach, by tą działalność po prostu zastopować. I tu ważną rolę odgrywa ruch przygraniczny, który chcemy zakłócać w jak najmniejszym stopniu.
bestmöglich äh, zu verhindern.
W tej kwestii szef Policji Federalnej już zabrał głos.
Und dabei spielt natürlich auch eine wichtige Rolle, dass der Grenzverkehr äh, so wenig wie möglich eingeschränkt wird.
To jest dla nas bardzo ważny cel i Policja Federalna robi wszystko, by problem zminimalizować. Wiadomo jednak, że na uciążliwe kontrole właśnie na polsko-niemieckiej granicy będziemy musieli nastawić się na dłużej. I zresztą potwierdził to sam kanclerz, który w ubiegły poniedziałek po spotkaniu z premierami wszystkich landów w sprawie polityki migracyjnej powiedział jasno, że z kontrolami będziemy musieli jeszcze liczyć się przez jakiś taki dłuższy czas. W przyszłym tygodniu mija kolejny termin kontroli, który Niemcy powinni wydłużyć, powiadamiając o tym Komisję Europejską i państwa członkowskie. No, oznaczałoby to, że kontrole na granicy wprowadzone by zostały po raz kolejny na kolejne dwadzieścia lub trzydzieści dni. I tutaj zapytałem wprost rzecznika M S W, czy skoro kanclerz jasno mówi o długich kontrolach, czy decyzja jest formalnością? No ale usłyszałem to.
Wir würden uns dazu äußern, wenn es das, äh, was zu äußern gibt, da bitte ich Sie einfach um Geduld.
Wypowiemy się, jeżeli coś w tej sprawie będziemy mieli do powiedzenia, więc proszę o cierpliwość. Na pewno w Polsacie News i w Interii będziemy Was informować, jak wygląda sytuacja. Teraz, moi drodzy, o polityce migracyjnej, bo po wielu godzinach negocjacji pomiędzy krajami związkowymi a rządem w Berlinie zdecydowano się na pewne zmiany, które niektórzy mówią, że są historyczne. Dla mnie jednak nie. W ramach tego porozumienia kraje związkowe otrzymają teraz specjalne środki finansowe, dodatkowe, które będą przeznaczane na przeprowadzanie deportacji imigrantów. A z tym jest problem, bo przypomnę, że zaledwie co dziewiąta osoba, która nie ma szans na pobyt w Niemczech, jest deportowana. Przyczyn, no można powiedzieć, jest tutaj kilka. To względy humanitarne, to brak porozumień z krajami, do których takie osoby miały być deportowane i jeszcze do tego dochodzą koszty deportacji. Będzie też mniej pieniędzy na socjal dla przyjeżdżających spoza Unii Europejskiej, a uchodźcy i migranci kasę mają teraz dostawać nie w formie gotówki, tylko na kartę debetową, bo gotówkę najczęściej po prostu przeznaczali na pomoc rodzinom, które znajdują się w krajach, z których oni pochodzą, te pieniądze po prostu wysyłali. To ma zniechęcić uchodźców i imigrantów do tego przyjazdu, bo pomoc socjalna po prostu te osoby często przyciąga. Ale jest też druga strona medalu, bo to porozumienie ma być przede wszystkim takim odebraniem argumentów dla skrajnej prawicy, która na wschodzie ma już trzydziestopięcioprocentowe poparcie i ten temat używa. Problem w Niemczech jest duży, bo w ciągu pierwszych dziewięciu miesięcy tego roku o azyl w Niemczech starało się dwieście trzydzieści tysięcy osób i jest to naprawdę wyraźny wzrost w porównaniu z rokiem ubiegłym.
W Polsacie News i w wydarzeniach, a także w Interii w ubiegły weekend dużo mówiliśmy o zdarzeniu na lotnisku w Hamburgu i o mężczyźnie, który próbując porwać własną córkę, bez problemu wjechał samochodem osobowym na płytę lotniska, jeszcze strzelając i rzucając koktajlami Mołotowa, paraliżując ruch na ponad dwadzieścia cztery godziny. Nie zresztą pierwszy raz niepożądane osoby dostały się na teren niemieckich lotnisk w ostatnich miesiącach. Skutecznie udawało się to ekologom z ostatniego pokolenia. Na dobre zablokowali oni ruch na samym lotnisku, właśnie na tym samym, w Hamburgu, ale także w Berlinie. Do dość niebezpiecznego incydentu z punktu widzenia bezpieczeństwa kanclerza doszło w największym porcie lotniczym w Niemczech, czyli we Frankfurcie nad Menem, bo tam do konwoju szefa niemieckiego rządu, uważajcie, dołączył się prywatny samochód, którego kierowca bez większego problemu po prostu wjechał do tej lotniskowej strefy bezpieczeństwa, by objąć kanclerza, bo był jego fanem. W tym przypadku zbyt późno zareagowała Policja Federalna odpowiedzialna za bezpieczeństwo na terenie lotniska, jak i oczywiście osobista ochrona kanclerza. Nie bez powodu po tych wszystkich incydentach no nasuwa się tutaj pytanie, czy bezpieczeństwo w niemieckich portach lotniczych jest zagwarantowane. No, trochę zdziwiony tymi incydentami i też zaniepokojony jako pasażer, postanowiłem zapytać rzecznika rządu, czy w takim razie niemieckie lotniska są bezpieczne i usłyszałem, że, i usłyszałem, że moje pytanie hmm, jest jakby bezzasadne.
Die deutschen Flughäfen sehr sicher.
Niemieckie lotniska są bardzo bezpieczne.
Das, was wir jetzt erfahren haben oder erlebt haben in Hamburg, zeigt ja, dass es auch immer wieder Lücken im Konzept gibt, beziehungsweise jemand mit hoher krimineller Energie und offenbar ja auch sehr verzweifelt.
To, co wydarzyło się w Hamburgu, pokazuje, że są pewne luki w bezpieczeństwie, ale ktoś tutaj miał mnóstwo energii, mówimy o działaniach przestępczych, i był bardzo zdesperowany. Dlatego działał w ten sposób. Nie istnieje koncepcja tak doskonała, żeby nie można było jej ulepszyć.
Dass kein Konzept so gut ist, dass es nicht auch noch besser werden kann, ist auch klar.
To oczywiste. Jednak w odniesieniu do kluczowego pytania o bezpieczeństwo.
Aber auf die grundsätzliche Frage, sind das jetzt, sind jetzt drei Fälle bekannt gewesen, wenn ich noch diesen Fall desjenigen, der in der Kanzlerkolonne sich eingeschleust haben soll,
Mimo że znane są mi trzy przypadki, uważam, że problem nie jest aż tak duży, ale na pewno administrator lotniska nie powinien dopuścić do tego, by sytuacja się powtórzyła. Zdaniem resortu spraw wewnętrznych, mimo że za bezpieczeństwo na lotniskach odpowiedzialne są służby federalne, to jednak na właścicielach i administratorach lotnisk spoczywa odpowiedzialność wypełniania takich standardów bezpieczeństwa. Również szczegól-, poszczególne landy powinny zadbać o to, by lotniska były lepiej pilnowane i chronione przed takimi incydentami, e, właśnie z jakimi mieliśmy do czynienia w ostatnich miesiącach. Jednak innego zdania są liczni eksperci, którzy co prawda podzielają opinię, że administrator, na administratorach spoczy-, sp-, spoczywa takie wypełnianie zobowiązań w kwestii bezpieczeństwa, ale problemem są same przepisy, które niemiecki rząd powinien wziąć pod lupę, ponieważ lotniska są po prostu częścią infrastruktury krytycznej. Jedyne, co niemiecki rząd, niemiecki rząd zamierza zrobić, to zaostrzyć kary za wtargnięcie na lotnisko, bo na razie to jest tylko wykroczenie karane do, karą do dziesięciu tysięcy euro, a w przyszłości to zachowanie ma być traktowane jako przestępstwo.
Lotniska, jak twierdzą niektórzy, są gorzej zabezpieczone niż na przykład kiermasze bożonarodzeniowe, bo i w ich przypadku wyciągnięto jednak wnioski po ataku terrorystycznym na berliński kiermasz bożonarodzeniowy. No ale dziś właściwie zajawiam tylko ten temat, chociaż nie pod względem bezpieczeństwa, bo po prostu wiele osób mnie pyta, kiedy otwierane będą kiermasze świąteczne w Niemczech, przede wszystkim w Berlinie. Zupełnie teoretycznie, yy, i tak będzie w przypadku większości kiermaszy, otworzą się one w poniedziałek przed pierwszym e, adwentowym weekendem, czyli otworzą się dwudziestego siódmego listopada. Są wyjątki i chodzi tutaj o tak zwane kiermasze zimowe, bo już w Berlinie one działają i przyciągają przede wszystkim turystów, ale no moim zdaniem one są mm, kiepskie, tak jak ten na Placu Poczdamskim w Berlinie, bo one są mało tradycyjne, a do tego picie grzańców w temperaturze dziesięć do piętnastu stopni to no nie jest wielką przyjemnością. Ale już obiecuję, że za dwa tygodnie, czyli dwudziestego szóstego listopada, szerzej porozmawiamy o kiermaszach, o tym, które warto i w Berlinie w ogóle, i w Niemczech odwiedzić, bo będzie ich naprawdę dużo i tematycznie się będą różnić, bo są na przykład kiermasze skandynawskie, są tęczowe, takie, który, na których wystawiają się rzemieślnicy, jest też kiermasz japoński, no i są oczywiście te tradycyjne. Będzie w czym wybierać i co oglądać, a w kierunkowym plus czterdzieści dziewięć nie zabraknie właśnie tych wskazówek ode mnie. Ktoś mi kiedyś powiedział, że patrząc sobie na niemiecką kolej, to można sobie z nią zegarki ustawiać, ale to chyba było dawno i jest nieprawdą. Bo, ale oczywiście, gdy czasem rozmawiam ze znajomymi, to słyszę, żebym sobie pojeździł pociągami w Polsce i się przekonał, jak można się spóźnić. Ale niestety z niemiecką koleją no też nie jest najlepiej, a z roku na rok jest wręcz gorzej. Na początku roku Deutsche Bahn wyznaczyło sobie taki ambitny cel osiągnięcia siedemdziesięciu procent punktualności w ruchu dalekobieżnym, jednak jak się okazuje, no jest trudno utrzymać ten standard, bo w pierwszych dziewięciu miesiącach punktualność pociągów wynosiła jedynie sześćdziesiąt sześć procent, co oznacza, że cel siedemdziesiąt procent jest nie do osiągnięcia. Sytuacja punktualności Deutsche Bahn pogorszyła się w porównaniu z ubiegłymi latami. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wskaźnik wynosił siedemdziesiąt pięć procent, a w ubiegłym roku to było sześćdziesiąt pięć procent. Dla porównania w Szwajcarii, gdzie sieć kolejowa jest mniejsza, od stycznia do października dziewięćdziesiąt procent pociągów było punktualnych, a punktualność oznacza tam opóźnienie mniejsze niż trzy minuty. Problemem w Niemczech jest oczywiście przestarzała infrastruktura kolejowa. W październiku niemal trzy czwarte pociągów dalekobieżnych, słuchajcie, napotkało na co najmniej jedną budowę na swojej trasie. To powoduje znaczące opóźnienia i zakłócenia w ruchu. I Deutsche Bahn planuje teraz przeprowadzenie generalnych remontów całej infrastruktury. Obejmie to zamknięcie wielu tras na kilka miesięcy i przeprowadzenie kompleksowych napraw. Pierwszy taki remont planowany jest już na drugą połowę przyszłego roku na trasie między Frankfurtem a Mannheim, a to bardzo ważny korytarz. No i niestety, jeżeli chcecie wiedzieć, to remonty tutaj będą przeszkadzały nam do roku aż dwa tysiące trzydziestego. Na e, jak wygląda sytuacja z samymi pociągami? Bo ja czasami mam wrażenie, że właściwie niemiecka kolej to tylko w warunkach laboratoryjnych jeździ punktualnie, bo pociągi mają problemy, gdy jest za zimno, gdy jest za ciepło, gdy pada deszcz, gdy jest słońce. Jakoś to wszystko tak dziwnie wygląda i trudno słuchać argumentów niemieckich kolejarzy.
No dobrze, to ja w takim razie odjeżdżam. Miłego startu życzę Wam w nowym tygodniu. Widzimy się za tydzień z nowym odcinkiem Kierunkowego Plus czterdzieści dziewięć, a kolejny tydzień no to przyniesie naprawdę sporo wydarzeń. Tym najbardziej takim oczekiwanym i kontrowersyjnym wydarzeniem będzie wizyta tureckiego prezydenta Erdoğana w Berlinie. A ten, kto planuje właśnie wizytę w stolicy Niemiec pod koniec tygodnia, no to musi liczyć się ze sporymi utrudnieniami. Do zobaczenia. Tschüss.